Panie, panie!
Co?
Zgłaszam problem, zgłaszam problem!
Co?
Znowu na ziemi profanują!
Kto?
Jakiś Martin Lechowicz napisał książkę Przegląd Jezusów Polskich.
Martin Lechowicz? A to nie ten, co prowadzi co tydzień program odwyk kropka com, gdzie gada o mnie po ludzku?
Ten, ten! Świętokradca jany!
Dobra, zrobię z nim porządek. Ej! Wy tam! Powiedzcie mu, żeby przestał! Halo! Bóg mówi!
Słyszałeś coś? Nie, ja słyszałem. Co? Kawał. Zapodajesz. Czym się różni ministrant od dziwki?
A! Bluźnierstwo! Profanacja! Brzydkie słowa! Bluźnierstwo! A!
To nie powód, żeby zagłuszać.
Przepraszam, ale zachowywali się jak Martin Lechowicz.
Kto?
Ten, co napisał Przegląd Jezusów Polskich.
Dobra, sam mu powiem.
Ale on nie usłyszy!
Usłyszy.
Nie usłyszy!
Usłyszy. To nie ksiądz. A jak ktoś z was spróbuje to przeczytać, to ześlę na was kryzys.